M L dwieście trzydzieści M sto jedenaście E dwadzieścia trzy sto pięćdziesiąt kilometrów. Najmłodszym silnikiem z całej linii M L jest czterocylindrowy silnik M sto jedenaście. Ten był dostępny tylko w połączeniu z manualną skrzynią biegów. Jest to silnik sprawny i trwały, jest w stanie przejechać pół miliona kilometrów. Raz na kilka lat możecie zaniepokoić wyciekami oleju, awarią u przepływomierza lub poprosić o sprawdzenie iskry z powodu zmęczenia przewodów wysokiego napięcia lub cewek zapłonowych. M L trzysta dwadzieścia M sto dwanaście E trzydzieści dwa dwieście osiemnaście kilometrów. M L trzysta pięćdziesiąt M sto dwanaście E trzydzieści siedem dwieście trzydzieści pięć kilometrów. M L czterysta trzydzieści M sto trzynaście E czterdzieści trzy dwieście siedemdziesiąt dwa kilometrów. M L pięćset M sto trzynaście E pięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt dwa kilometrów. E pięćdziesiąt pięć A M G M sto trzynaście E pięćdziesiąt pięć trzysta czterdzieści siedem kilometrów. Głównymi jednostkami benzynowymi Mercedesa M L są wolnossące V sześć i V osiem o pojemności skokowej od trzech i dwóch dziesiątych do pięciu przecinek zero litrów oraz samodzielna wersja A M G z pięć pięć litrowym silnikiem wolnossącym. Mamy osobną recenzję silnika M sto dwanaście, w której można poznać wszystkie jego funkcje operacyjne. Mechanicznie silniki te są niezawodne i trwałe, tylko niektórym szczególnie utalentowanym właścicielom udaje się doprowadzić je do punktu, w którym rysują się na aluminiowej powierzchni cylindrów. Ogólnie rzecz biorąc, silniki M sto dwanaście i M sto trzynaście z łatwością pokonują pół miliona kilometrów. Jednak te silniki mają tendencję do marnowania oleju. Tenże można ograniczyć, wymieniając uszczelki zaworów i czyszcząc układ wentylacji skrzyni korbowej. Separatory oleju w pokrywach zaworów można wyczyścić, a przewody wymienić na nowe. Czujnik położenia wału korbowego w tych silnikach nagle ulega awarii, dlatego silnik nie uruchamia się, a nawet gaśnie podczas jazdy. Zdecydowanie zalecamy instalację oryginalnej części lub części zamiennej oryginalnego niemieckiego producenta. Wtedy możesz liczyć na przyzwoity zasób. Silniki te mają również po dwóch świece zapłonowe na każdy cylinder, połączone z cewkami zapłonowymi przewodami wysokiego napięcia. Cztery sondy lambda w układzie wydechowym i taka sama ilość katalizatorów. M L dwieście siedemdziesiąt C D I O M sześćset dwanaście sto sześćdziesiąt trzy kilometrów. Jeśli interesuje Cię diesel M L pierwszej generacji, wybór silników jest minimalny. Najpopularniejsza wersja wyposażona jest w rzędową piątkę O M sześćset dwanaście. To bardzo niezawodny silnik, który w przeciążonych sprinterach może przejechać milion kilometrów. Na naszym kanale mamy recenzję jego wersji cztery cylindrowej. Silnik wysokoprężny wymaga minimalnych napraw. Właściciel powinien wiedzieć, że ognioodporne podkładki pod wtryskiwaczami należy wymieniać co sto tysięcy kilometrów, aby nie narazić się na ich przepalenie i kosztowny demontaż. Układ paliwowy Bosch Common Rail w tym silniku jest trwały i w pełni nadaje się do naprawy.
Do trzystu tysięcy kilometrów nie powinno być problemów z wtryskiwaczami. Ale rury powrotne na pewno będą przeciekać. Wystarczy wymienić je na benzynoodporne. Przy wymianie oleju co dziesięć tysięcy kilometrów turbina wytrzymuje ponad trzysta tysięcy kilometrów. Klapy wirowe w dolocie nie przeszkadzają, ale przy dużym przebiegu ich osie wyrwą plastikowy kolektor, wyciągnie olej i wtedy zacznie gwizdać powietrze. Kolektor dolotowy również należy demontować i czyścić co dwieście tysięcy kilometrów. Ogólnie rzecz biorąc, dwa siedem litrowy diesel Mercedesa jest bardzo dobry. M L czterysta C D I dwieście pięćdziesiąt kilometrów, O M sześćset dwadzieścia osiem dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Wersja z czterolitrowym silnikiem Twin Turbo O M sześćset dwadzieścia osiem jest bardzo rzadka. Silnik ten formalnie składa się z dwóch czwórek O M sześćset jedenaście, ale wrażenia na jego temat są w większości negatywne. Silnik jest drogi w utrzymaniu. Oryginalne łańcuchy rozrządu należy wymieniać co dwieście tysięcy kilometrów. Przy tym samym przebiegu turbiny się męczą. Poza tym z tego silnika ciągle wycieka olej. Aby wymienić łańcuchy i wszystkie uszczelki, należy je wyjąć spod maski. Mercedes M L został wyposażony w autorską pięciobiegową skrzynię biegów. Automatyczny siedemset dwadzieścia dwa kropka sześć. To niesamowicie trwała skrzynia biegów, idealnie dopasowana do rozrządu każdego z silników występujących w tym Mercedesie. Wystarczy wymienić olej i filtr w nim co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, upewnić się, że miska jest sucha, nie dopuścić do zaparowania wzdłuż tulei wiązki przewodów i po prostu wymienić te tuleje. Jeżeli kopnięcia pojawią się pomiędzy pierwszym a drugim biegiem, wymień odpowiedni Elektromex A czternaście zero dwa siedemdziesiąt siedem zero cztery trzydzieści pięć lub pięćdziesiąt dwa dziesięć osiemdziesiąt trzy czternaście A B. Ogólnie rzecz biorąc, automatyczna skrzynia biegów siedemset dwadzieścia dwa kropka sześć z łatwością wytrzymuje ponad pięćset tysięcy kilometrów. Nawet z biegiem czasu pojawia się charakterystyczny ból selektorów Mercedesa, gdy nie można przesunąć dźwigni z jazdy na parkowanie. Ponadto położenie dźwigni nie jest odzwierciedlone na tablicy rozdzielczej. W takim przypadku możesz wymienić selektor lub przylutować styki na jego dwóch płytkach. I tak, z biegiem czasu lampki podświetlające pozycję selektora nieuchronnie gasną. W skrzynce sterującej umieszczonej pod maską po lewej stronie znajduje się mała suszarka do włosów. T. Wentylator w ślimaku, który cyrkuluje tam powietrze. To prawda, że nie działało to na większości M L przez długi czas, ponieważ jego awaria nie rejestruje żadnego błędu i tak naprawdę nie ma wpływu na E Q. Jednak doświadczeni właściciele Mercedesa M L naprawiają tę suszarkę do włosów sto dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset trzydziestego szóstego sierpnia. Komutator silnika elektrycznego zużywa się beznadziejnie.
Silnik elektryczny można łatwo wymienić na dokładnie taki sam H C trzysta piętnaście myślnik sto jeden. W tej samej skrzynce rozdzielczej pod skrzynką bezpieczników znajduje się blok A M A sto sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt dwa trzydzieści dwa, który steruje dosłownie całą elektryką, od żarówek po centralny zamek i ich pilota. Z wiekiem jednostka ta zaczyna zawodzić. Jego dowcipy są bardzo różnorodne. Przykładowo, w samochodzie mogą losowo włączać się i wyłączać światła pozycyjne i reflektory, w ogóle nie działają urządzenia oświetleniowe, przestają działać wycieraczki, dodatkowa pompa, komputer pokładowy i wszelkie inne podzespoły elektryczne, nawet do samego końca. Moment zapomnienia kluczyków, po którym przyciski na nich przestają działać i nie otwierają samochodu. W każdym razie w bloku A M pojawią się błędy. I tak, w rzadkich, ale najbardziej nieprzyjemnych przypadkach, samochody zapalają się na parkingu z powodu włączenia niektórych konsumentów. Blok A M można utwardzić, na jego płytce znajdują się zespoły rezystorów o łącznej rezystancji czterysta siedemdziesiąt ohmów. Trzeba tylko dobrze przylutować im nogi. Pół godziny pracy doświadczonego elektryka. Korek zbiornika płynu do spryskiwacza szyby przedniej A szesnaście trzydzieści osiem sześćdziesiąt dziewięć zero pięć zero osiem jest przytrzymywany plastikowym zatrzaskiem, który odrywa się na zakręcie. Koszt tej części sięga dwudziestu dolarów. Bardzo oszczędni właściciele robią własne wtyczki. Swoją drogą idealnie pasuje tu zakrętka od pięć litrowych kanistrów na wodę pitną. W miarę starzenia się Mercedesa M L czujnik wykrywania obrotu pojazdu A zero zero trzydzieści pięć czterdzieści dwa dwadzieścia trzy osiemnaście, znany również jako czujnik odchylenia, zaczyna zawodzić, przez co samochód zaczyna niemal stale selektywnie hamować koła. Dzieje się tak, ponieważ blok błędnie wykrywa poślizg boczny. Usterkę można naprawić, wymieniając go na używany czujnik, ponieważ nowy jest bardzo drogi. Czujnik ten znajduje się w kabinie pasażerskiej bezpośrednio za wybierakiem automatycznej skrzyni biegów. Mechanizm kierowniczy z zastrzeżeniami można nazwać bezproblemowym. Sama zębatka wytrzymuje bardzo długo, ale jeśli stwierdzisz nieuleczalne zjadanie boków opony, sprawdź zębatkę pod kątem luzu. Niestety takiego zużycia zębatki, w przeciwieństwie do wycieków oleju z niej, nie da się leczyć. Będziesz musiał wymienić słuchawkę na używaną. Pompa wspomagania kierownicy, jak i cały jej układ nie posiadają żadnego filtra. Dlatego produkty zużywające się w zębatce i po prostu zanieczyszczony olej łatwo zużywają ostrza i korpus. W rezultacie pompa wspomagania układu kierowniczego zaczyna wyć. Wymień na nowy i wyrób sobie nawyk wymiany całego oleju w układzie przynajmniej raz na dwa do trzy lata. Mercedes M L posiada stały napęd na wszystkie koła z dwubiegową skrzynią rozdzielczą. Oznacza to, że istnieje zwykły bieg nadbiegu i dolny bieg terenowy. Skrzynia rozdzielcza wytrzymuje średnio dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Częściej psuje się w samochodach wyprodukowanych przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem.
Możliwe, że wszystkie skrzynie rozdzielcze zostały wymienione na nowsze i ulepszone. Wszystko może się w nim zepsuć, od dwóch przekładni planetarnych i łożysk, po pęknięty drążek redukcyjny i zacięcie serwomotoru przełączającego. I oczywiście łańcuch na kardanie przedniej osi rozciąga się. Na skutek zużycia mechanicznego, w trakcie penetracji korpusu pojawiają się wibracje, hałas, buczenie i trzeszczenie. Można nawet pozostać bez napędu na przednią oś. A źle działający silnik redukcyjny A sto sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset czterdzieści zero dziewięć osiemdziesiąt osiem w skrzyni rozdzielczej może unieruchomić M L z powodu zakleszczenia w położeniu pośrednim. Zarówno silnik, jak i skrzynię rozdzielczą kupowane są w zakładach demontażowych, ponieważ nowe są bardzo drogie. Nawiasem mówiąc, skrzynki rozdzielcze M L w sto sześćdziesiąt trzy są takie same. Istnieją oferty dla odrestaurowanych dystrybutorów. Przedni wał napędowy ma podwójny krzyż. W zasadzie wytrzymuje co najmniej trzysta tysięcy kilometrów, nawet jeśli nie jest nigdy smarowany. Jeśli zacznie skrzypieć i brzęczeć, to obie poprzeczki A szesnaście trzydzieści cztery dziesięć dziesięć zero jeden można wymienić na części z S U V-ów Nissana G U N czterdzieści osiem, które są znacznie tańsze. Niektóre warsztaty oferują przekształcenie tych kardanów w jedną poprzeczkę. Obydwa półosie napędowe są wyposażone w przeguby homokinetyczne na przednich końcach. Przeguby homokinetyczne wytrzymują długo i zwykle giną z powodu podartych butów i późniejszego przedostania się brudu do środka. Przeguby homokinetyczne przednich i tylnych przegubów uniwersalnych są takie same, ale nie są sprzedawane osobno. Chociaż istnieją zestawy naprawcze do przegubów homokinetycznych, nie można ich znaleźć w sprzedaży tutaj. Oryginalny przedni przegub uniwersalny A sto sześćdziesiąt trzy tysiące czterysta dziesięć trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, który częściej ulega awarii, kosztuje tysiąc trzysta dolarów. Ogromna cena. Jest taki nieoryginalny za dwieście trzydzieści dolarów. Nawet przy demontażu można kupić tylny wał napędowy i przenieść z niego przegub homokinetyczny na przedni. Przednie koła Mercedesa M L zawieszone są na parach wahaczy. Nie ma tu sprężyn, zamiast nich są drążki skrętne. Są połączone z przedramionami i pracują w celu skręcenia. Drążki skrętne służą bardzo długo i z reguły nie wymagają żadnej uwagi. Jednakże skrzypienie może być spowodowane uszkodzonym lub zużytym łożyskiem oporowym A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta dwadzieścia trzy zero dwa dwadzieścia. Umieszczony jest on we wsporniku drążka skrętnego, a sam wspornik przykręcony jest do ramy w obszarze pomiędzy drzwiami bocznymi. W tym samym wsporniku znajduje się śruba siedemnaście milimetrów, która ją zabezpiecza i reguluje napięcie wstępne drążka skrętnego. Obracając śrubę w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara, możesz zwiększyć luz przedni.
Jest to normalna regulacja, wykonywana w przypadku opadnięcia nadwozia nad przednią osią. Przednie zawieszenie posiada dwa przeguby kulowe z każdej strony, to jest po jednym w każdej dźwigni. Górny przegub kulowy sprzedawany jest z wahaczem. Oryginał A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy zero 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 jeden nikogo nie interesuje za czterysta pięćdziesiąt dolarów, analogi kosztują od sześćdziesięciu do stu trzydziestu dolarów. Silentblocki górnego ramienia można kupić osobno, a sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści zero jeden siedemdziesiąt pięć oryginał kosztuje trzydzieści dolarów. Dolny przegub kulowy A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści zero jeden trzydzieści pięć do zwrotnicy kosztuje do stu pięćdziesięciu dolarów, średni koszt analogu to pięćdziesiąt dolarów. Przednia i tylna rama pomocnicza są przymocowane do nadwozia za pomocą trójcichych bloków A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści zero dwa siedemdziesiąt pięć, każdy. Oryginalne ciche bloki są bardzo drogie, a dobry zestaw naprawczy składający się z trzech sztuk kosztuje pięćdziesiąt dolarów. W tylnym zawieszeniu Mercedesa M L pierwszej generacji bolesnym miejscem jest amortyzator. Jak widać, amortyzator znajduje się wewnątrz sprężyny. Sprężyny, niezależnie od producenta, mają niższe zwoje, które z czasem pękają. Dzieje się tak częściej, im bardziej słone i wilgotne są zimy w regionie, w którym maszyna jest eksploatowana. Od dołu amortyzator jest przymocowany do dźwigni za pomocą przegubu kulowego. To chyba najsłabszy punkt. Jeśli piłka pęknie i zacznie grać, konieczna będzie wymiana całego amortyzatora, choć może on być w pełni sprawny. Dziś oferują usługi renowacji przegubów kulowych tych specjalnych tylnych amortyzatorów do M L sto sześćdziesiąt trzy. Nikt nie kupuje zmontowanych amortyzatorów tylnych, A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta dwadzieścia osiemnaście trzynaście do M L, bo kosztują pięćset pięćdziesiąt dolarów. Dobre tylne amortyzatory do tego samochodu kosztują do stu pięćdziesięciu dolarów, chińskie kosztują pięćdziesiąt dolarów. Ceny sprężyn znanych marek do tego Mercedesa sięgają nawet stu siedemdziesięciu dolarów. Tylne zawieszenie posiada również parę przegubów kulowych, a mianowicie w wahaczach górnych i dolnych, w wahaczach poprzecznych w punktach mocowania do osi. Najniższy przegub kulowy A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt zero jeden trzynaście jest sprzedawany osobno i kosztuje do pięćdziesięciu pięciu dolarów amerykańskich. Przegub kulowy ramienia A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa piątego stycznia nie jest sprzedawany osobno, a szkoda. Oryginalna dźwignia kosztuje około czterysta pięćdziesiąt dolarów, zamienniki kosztują od sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu dolarów. Istnieją rzadkie oferty nieoryginalnych butów ze względu na ich wsparcie.
Zestaw naprawczy obu cichych bloków wahacza kosztuje trzydzieści dolarów, będzie to oryginał, A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści zero jeden siedemdziesiąt pięć. Oryginalny nowy podnóżek, A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt zero pięć pięćdziesiąt trzy, kosztuje do stu dziewięćdziesięciu dolarów, jego odpowiedniki kosztują od trzydziestu do stu siedemdziesięciu dolarów. Łożyska kół A sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści zero zero pięćdziesiąt jeden są takie same z przodu i z tyłu, w oryginale kosztują sto osiemdziesiąt dolarów, chociaż stanowią oddzielną część od piasty. Zamienniki są dwie razy tańsze, a chińskie odpowiedniki kosztują nawet trzydzieści dolarów. Odporność na korozję pierwszego M L jest zaskakująco dobra. Mówią jednak, że okazy przywiezione i dlatego wyprodukowane z U S A bardzo źle rdzewieją. Zwłaszcza samochody wyprodukowane przed dwutysięcznym rokiem. Jednak korozję nadal należy monitorować i zapobiegać jej. Swoją drogą numer W N jest zaznaczony na ramie po stronie przedniego prawego koła. W tym momencie może rdzewieć i stać się nieczytelny. Na zewnątrz korozja pojawia się w standardowych miejscach, na zakamienionych krawędziach nadkoli. Progi pokryte plastikowymi osłonami i nadkola również mogą poważnie zardzewieć. Nakładki progów można zdjąć, powierzchnię metalową oczyścić z brudu, pokryć lepkim środkiem antykorozyjnym, a nakładki progów można z powrotem umieścić na swoim miejscu. Ponadto z czasem puchnie farba na dolnych krawędziach wszystkich drzwi oraz na metalowej karoserii wzdłuż reflektorów i latarni. M L sprzed zmiany stylizacji są szczerze mówiąc nieskuteczne, to jest całkowicie ślepe, reflektory odblaskowe. Reflektory soczewkowe z restylingu świecą dużo lepiej, ale po dziesięciu latach eksploatacji i one będą ślepe, bo powłoka na reflektorach dosłownie się kruszy. Silnik przekładni tylnej wycieraczki umiera z powodu przenikania wilgoci lub z powodu awarii silnika elektrycznego. Wszystko to można łatwo wymienić na używane lub nieoryginalne. Możliwe są również problemy z dyszą tylną, A szesnaście trzydzieści osiem sześćdziesiąt zero cztery czterdzieści siedem, po prostu pęka, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Wszystkie części sprzedawane są w zestawie za czterdzieści dolarów. Mercedes z dwutysięcznego roku używa przycisku dźwigni do odblokowania tylnej klapy. Po ośmiu do dziesięciu latach eksploatacji zaczyna się zacinać w pozycji otwartej, to jest po prostu nie wraca do swojej pierwotnej pozycji. Czasami pomaga tylko spryskanie smaru pod tą dźwignię, ale ogólnie lepiej jest wyjąć cały ten mechanizm i go wyczyścić. Najbardziej wysunięte do tyłu słupki nadwozia, to jest wzdłuż szyby drzwi bagażnika, w M L w sto sześćdziesiąt trzy przed zmianą stylizacji pękają, a w samochodach po zmianie stylizacji łuszczy się ich powłoka lakiernicza.
Te nowe klocki A szesnaście trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt zero pięć osiemdziesiąt siedem, A szesnaście trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt zero sześć osiemdziesiąt siedem kosztują dwieście pięćdziesiąt dolarów, więc można je po prostu kupić w miejscach demontażu, jeśli masz szczęście i znajdziesz je w dobrym stanie. Nawiasem mówiąc, możesz je po prostu przykleić i przemalować. Mocowane są do korpusu za pomocą kleju. Wtryskiwacze przedniej szyby modelu M L znajdują się na falbanie, a nie na masce. Jest ich trzy, A sto sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt dwadzieścia jeden czterdzieści siedem i A sto sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt dwadzieścia czterdzieści siedem. Jeśli zostaną zatkane i nie będzie można ich wyczyścić, bardzo trudno będzie znaleźć analog. Oryginalne dysze spryskiwaczy przedniej szyby kosztują sześćdziesiąt dolarów. W M L przed zmianą stylizacji uszczelki drzwi są słabe, po prostu pękają, to jest zejdź z podstawy i po prostu zwisaj. Oryginalne gumowe uszczelki są bardzo drogie, ale gumki do otworów z Chevroleta Nivy są tutaj idealne. Wnętrze Mercedesa M L jest bardzo amerykańskie, bo samochód ten powstał jako pierwszy do sprzedaży w U S A, choć produkowane były nie tylko w Alabamie, ale także w austriackim Grazu. Lakier na nakładkach ozdobnych jest porysowany i złuszczony, typowy problem Mercedesów z lat dziewięćdziesiątych. W razie potrzeby usunięte podkładki można wypolerować i pokryć nową warstwą lakieru. Z biegiem czasu tkanina okładzin przednich słupków dachowych złuszcza się i ulega deformacji. Można je ponownie dokręcić lub wymienić na używane. W kabinie słychać dość sporo pisków. Dudnienie na tylnych siedzeniach jest powszechne, są luźne w mocowaniach. Drzwi bagażnika mogą grzechotać z powodu ugięcia lub zwiększonego luzu w zamku. Gwinty grzewcze w przednich siedzeniach pękają ze względu na wiek i naprężenia. Plastikowa okładzina siedziska od strony drzwi może pęknąć. Prosta elektronika wnętrza nie psuje się systematycznie, ale funkcjonalność serwomechanizmów foteli i całą resztę warto sprawdzić przy zakupie. Opowiemy Ci o problemach systemowych w elektrykach M L w nadwoziu w sto sześćdziesiąt trzy. Po piętnastu latach eksploatacji odbojniki drzwiowe skrzypią z powodu zużycia rolek. Zniknie również mocowanie otwartych drzwi w pozycjach pośrednich. Zazwyczaj ograniczniki A szesnaście trzydzieści siedem dwadzieścia zero jeden szesnaście kupuje się na złomowiskach samochodów. Najzręczniejsi kręcą dla nich nowe filmy. Nawiasem mówiąc, z powodu zużytych rolek ograniczających w drzwiach podczas jazdy po nierównych powierzchniach pojawiają się obce dźwięki lub stukanie. Są to wszystko problemy związane z wiekiem, takie jak uginanie się drzwi kierowcy w zawiasach lub awaria zamka drzwi z powodu pękniętej sprężyny H R A szesnaście trzydzieści siedem dwadzieścia trzydzieści dwa trzydzieści pięć lub znajdującej się w nim przekładni.
Innym problemem związanym z wiekiem, charakterystycznym dla M L, jest luz na pedale przyspieszenia. Pojawia się w wyniku zużycia plastikowej tulei. Te tuleje można zastąpić tuleją dwadzieścia sześć zero zero sześćdziesiąt siedem P dwadzieścia dziewięć ze sklepu z częściami zamiennymi Gezels, a luz można usunąć. W sto sześćdziesiąt trzy przed zmianą stylizacji, wyposażonych po prostu w klimatyzację, a nie klimatyzację, przy silnym mrozie przepływ powietrza nie jest wystarczający, aby ogrzać stopy kierowcy. Ten niewygodny problem rozwiązuje się poprzez niewielką ingerencję w kanał powietrzny umieszczony pod kolumną kierownicy. Chodzi o to, że trzeba po prostu poprawić usuwanie z niego ciepłego powietrza. Twoje stopy mogą być również zimne z powodu zmęczonych uszczelek drzwi. Ogólnie trzeba je wymienić na ulepszone A sto sześćdziesiąt trzy tysiące siedemset dwadzieścia zero sześć siedemdziesiąt osiem, ale jak już wspomniano, koszt jest imponujący – dwieście dolarów za gumki na każdy z przednich otworów. Problemem czysto wiekowym klimatyzacji Mercedes M L jest nieprawidłowa regulacja przepływów powietrza na skutek połamanych drążków od serw do amortyzatorów. Podczas diagnostyki możesz dowiedzieć się, które konkretnie amortyzatory nie działają. Łącznie może być maksymalnie sześć sztuk. Ich pręty A szesnaście trzydzieści osiem trzydzieści dziesięć trzydzieści trzy i A szesnaście trzydzieści osiem trzydzieści zero dziewięć trzydzieści trzy kosztują pięćdziesiąt dolarów za sztukę. Aby dostać się do połowy serw i amortyzatorów, trzeba będzie zdemontować przedni panel. W M L przed zmianą stylizacji przyciski sterujące elektrycznie sterowanymi szybami, lusterkami bocznymi, podgrzewanymi szybami i centralnym zamkiem znajdują się w jednym bloku, bezpośrednio przed podłokietnikiem. Na dosłownie wszystkich maszynach ten blok musiał zostać zmieniony, ponieważ przestały działać najczęściej używane przyciski. Ten nowy oryginalny blok A sto sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset dwadzieścia sześćdziesiąt sześć dziesięć kosztuje dwieście dziesięć dolarów. Ale są dosłownie trzy tuziny zamienników w cenie dwóch do trzech razy tańszej. A najbardziej zręcznym właścicielom udaje się go zdemontować, zgiąć i wyczyścić styki w niedziałających klawiszach.